Szanowni Państwo, jest na świecie rafineria, w której są Niemcy i Rosjanie. Jest na świecie rafineria, do której Niemcy nie chcą wpuścić Polaków i wygląda, jakby woleli tam mieć dalej Rosjan pomimo wojny na Ukrainie. O co w ogóle chodzi? Chodzi o rafinerię Schwedt i dyskusję o tym, czy Niemcy wpuszczą tam Polaków, żeby wyrzucić Rosjan. Zapraszam na kolejny EnergyDrink. Rafineria Schwedt to jeden z wielu takich zakładów w Europie, natomiast znajduje się u krańca ropociągu Przyjaźń. Ropociąg Przyjaźń to nitka, która doprowadza rosyjską ropę do Europy przez Białoruś i Polskę do Niemiec, nitką północną i nitką południową przez Ukrainę do krajów takich jak Słowacja, Czechy i Węgry. No i na końcu tej północnej nitki znajdują się dwie rafinerie wschodnioniemieckie, rafineria Leuna i rafineria Schwedt. Dzisiaj pochylimy się nad rafinerią Schwedt, ponieważ wokół niej toczy się wielka gra z udziałem Polaków, Niemców i niestety Rosjan. Obie te rafinerie wschodnioniemieckie, a więc rafineria Schwedt też, czerpały sto procent ropy z Rosji. Całość docierała przez ropociąg Przyjaźń w najlepsze jeszcze w dwudziestym pierwszym roku. No i w dwudziestym drugim roku, dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku doszło do inwazji Rosji na Ukrainę. Świat zachodni zareagował na różne sposoby, poprzez różne sankcje i wśród nich pojawił się postulat, aby porzucić ropę rosyjską w Polsce i w Niemczech do końca dwudziestego drugiego roku, no bo nie od razu właśnie przez tę wysoką zależność rafinerii od ropy rosyjskiej, na przykład w Schwedt, gdzie sto procent ropy pochodziło z Rosji. Mało tego, udziałowcem większościowym, posiadającym ponad sześćdziesiąt procent akcji rafinerii Schwedt jest znany nam dobrze Rosnieft, tylko że filia niemiecka zwana Rosnieft Deutschland. To firma rosyjska, Rosnieft duży, spółka matka należy do Igora Sieczyna, kolegi Władimira Putina jeszcze z czasów sowieckich, z czasów wspólnej pracy w służbach w K G B, teraz K G B zastąpiło F S B, a sekretarzy Partii Komunistycznej zastąpili nowi sekretarze, tacy właśnie jak Władimir Putin czy jego kolega Igor Sieczin, szef Rosnieftu, który ma większościowe udziały w niemieckiej, wschodniej niemieckiej rafinerii Schwedt. No i rafinerie wschodnio-niemieckie także miały stopniowo schodzić z ropy rosyjskiej, ale okazało się, że jedynym sposobem może być wykorzystanie naftoportu w Gdańsku. Bo skoro Polska i Niemcy porzucą dostawy ropy przez ropociąg Przyjaźń, będzie on stał pusty i będzie można do niego ropociągiem pomorskim z Gdańska tłoczyć ropę nierosyjską, no i słać ją do Polski, ale także do Niemiec.
Natomiast Polacy śmieli mieć swój postulat i powiedzieli, że oczywiście dostarczą ropę z naftoportu w Gdańsku do Schwedt czy do Lojny, ale domagają się derusyfikacji rafinerii Schwedt. Lojna nie była pod wpływem rosyjskim, więc to inny temat. No i tutaj pojawiły się schody. Rozmowy na ten temat toczą się mniej więcej od wiosny dwudziestego drugiego roku. Widziałem te rozmowy z bliska na kilku spotkaniach w Ministerstwie Klimatu, gdzie rozmawiali nasza minister klimatu Anna Moskwa z ministrem gospodarki i klimatu Robertem Habeckiem. No i te rozmowy na razie nie przyniosły rozstrzygnięcia, natomiast na dniach, w chwili kiedy nagrywamy z końcem stycznia, ma przypłynąć do naftoportu w Gdańsku partia ropy, która potem ma zostać przetransportowana do rafinerii Schwedt. Minister klimatu Anna Moskwa mówiła dziennikarzom, w tym właśnie naszym dziennikarzom z Biznes Alert, że derusyfikacja Schwedt nastąpi, że Rosnieft zostanie wyrzucony. Póki co jest tam zarząd komisaryczny, czyli państwo niemieckie zarządza rafinerią, ale właścicielem akcji większościowych wciąż pozostaje Rosnieft Deutschland. I może się okazać niestety według naszych informacji, że nie dojdzie do derusyfikacji tej rafinerii. Nie wiadomo, co będzie z dostawami ropy nierosyjskiej przez Polskę. Niemcy już kombinują, jak dostarczać ropę kazachską. Nie przez naftoport, ale przez ropociąg Przyjaźń, którym nie ma płynąć już ropa rosyjska. Niby mają na to zgodę Rosjan. Polska i Niemcy dalej sprowadzają ropę rosyjską, ponieważ ich spory nie pozwoliły znaleźć alternatywy, czyli deklaracja Polski i Niemiec o tym, że porzucą ropę rosyjską do końca dwudziestego drugiego roku nie jest spełniona i zbliża się wielkie niebezpieczeństwo także dla nas, dla zwykłych obywateli, którzy chcą zatankować sobie samochód paliwami różnego rodzaju. Bo problem polega na tym, że jeżeli Polacy i Niemcy nie dogadają się jakoś w sprawie rafinerii Schwedt, a jej przepustowość będzie dalej tylko na pół gwizdka, czyli pięćdziesiąt procent mocy przerobowych będzie wykorzystywane, to już od piątego lutego, kiedy wchodzi embargo na produkty naftowe z Rosji, słane drogą morską, może zacząć brakować paliwa nie tylko we wschodnich Niemczech, ale także w zachodniej Polsce, bo uwaga, rafineria Schwedt zaopatruje także Polskę zachodnią. Czyli jeżeli Polska i Niemcy czegoś nie wymyślą w sprawie Schwedt, sam sugerowałbym, żeby jednak wykopać Rosjan, to w lutym możemy się obudzić z ręką głęboko w nocniku, jeśli chodzi o rynek paliw, który może nie być wystarczająco zaopatrzony. Dlatego też derusyfikacja rafinerii Schwedt, współpraca Polski i Niemiec może zdecydować o tym, ile będzie kosztowało paliwo na stacjach w lutym. I dlatego tę sprawę warto obserwować. Obserwujemy ją cały czas w Biznes Alert. Tutaj w Energy Drinkach też będę jej się przyglądał dalej. Warto trzymać kciuki za derusyfikację rafinerii Schwedt i wisienka na torcie. Są spekulacje na temat możliwości zastąpienia Rosnieftu polskim P K N Orlen. Nie ma takiej zgody w Niemczech. Trwają dywagacje o powodach. Czy chodzi o to, że Rosjanie Mogą kiedyś wrócić do współpracy naftowej z Niemcami? Czy Niemcy liczą na to, że wszystko wróci do starych, dobrych czasów i dlatego nie chcą zastępować Rosjan Polakami? A może chodzi o coś innego? Może nie chcą, żeby Polacy dyktowali im warunki w jednej z największych rafinerii w Niemczech? Nie wiadomo jak jest. Jakie jest Państwa zdanie? Zapraszam do dyskusji na ten temat i na kolejny Energy Drink w przyszłym tygodniu.